Kolejne z narzędzi, bardzo proste, filmik będzie krótki, <laughs> no ale warto zawsze, uważam, że osobno, nie chcę zagęszczać tych tutoriali, żeby trwały po pół godziny, a mniej więcej, maksymalnie mniej więcej piętnaście minut i, i to jest wystarczające, ale ten będzie krótki. Narzędzie Fluid Fill Tool. Literka G na klawiaturze, gdyby ktoś szybko chciał używać. Jest to po prostu wypełnienie kolorem. Działa to bardzo podobnie, jak wcześniej używałem Edit, Fill with Primary Color, Fill with Secondary Color. Tylko różnica polega na tym, w obu przypadkach mogę wypełnić albo cały dokument, zaraz to zrobię, albo wyznaczony obszar poprzez selekcję na przykład, prawda? Wybiorę sobie narzędzie właśnie do wypełnienia. Kubełek, wiaderko też tak się to nazywa narzędzie w różnych innych programach, prawda? I różnica między tym narzędziem a tymi opcjami tutaj polega na tym, że narzędzie zawsze wypełni mi obszar, czy też zaznaczony obszar, czy cały dokument kolorem pierwszoplanowym. Popatrzcie, jeżeli teraz zamienię kolory i zielony będzie pierwszoplanowy, klikam, to zielony, prawda? Może wróćmy do kolorów, wybiorę sobie jakiś inny. Jest taki beżowy, ciemny, prawda? Nigdy drugoplanowym. Zawsze jest to wypełnienie kolorem pierwszoplanowym. Natomiast tutaj oczywiście mamy opcję wypełnienia ogólnie, prawda? Możemy sobie wybrać, jak to będzie wypełnione. Możemy sobie wybrać tutaj opcję od razu, opcję krycia. No i oczywiście kolor dowolny. Niech to będzie sobie taki róż. Proszę bardzo, prawda? No i oczywiście też mamy tutaj opcje związane z wypełnieniem jako pierwszoplanowy. No to oczywista sprawa. To narzędzie działa tak samo, ale bez problemu Fill with Secondary Color, czyli drugoplanowy. Klikam i właśnie, proszę bardzo. Mamy, prawda, możliwości po prostu wypełnienia różnych, różnych obiektów, różnych zaznaczonych elementów. Proszę bardzo, zróbmy elipsę taką, prawda? I teraz no, pierwszoplanowym, czyli narzędzie Fill, Fluid Fill Tool, prawda? Czyli to wiaderko nasze, kubełek, klikam wewnątrz oczywiście zaznaczenia i kolor pierwszoplanowy, wypełnienie tylko i wyłącznie zaznaczenia, prawda? Na tej samej warstwie, nawet nie trzeba tworzyć nowej warstwy, chociaż ja osobiście zawsze, zawsze polecam tworzenie nowej warstwy.
Mamy większe możliwości, większe pole manewru wtedy. No nie zawsze jest to możliwe, tak? Ale, ale w bardzo wielu przypadkach tak. No więc dobrze, no wypełnienie, tak? Samo wypełnienie, oczywiście zaznaczenie wewnątrz. No dobrze, no to zróbmy dookoła tego zaznaczenia jeszcze nawiązanie króciutkie do selekcji. Outline, nie, nie pokazywałem tego. Zróbmy sobie tutaj jako, zaznaczę jako circular, czyli ma być to, jaka będzie różnica? Jeżeli nie zaznaczę, popatrzcie, no przestało to być kołem. Tutaj zrobiło się coś jakby soczewka w środku, a na zewnątrz przestało to być elipsą już całkowicie, prawda? Jeżeli zaznaczę tą opcję, no to w miarę, w miarę, w miarę równomiernie, prawda? To te zaznaczenie się jakby, jakby tworzy się ramka, prawda? I teraz oczywiście jeszcze mamy wybór inside, ja zrobię outside, tak? Proszę bardzo, mamy wykonane jeszcze tego typu zaznaczenie, zielony kolorek, prawda? I klikam, proszę bardzo, do elipsy jeszcze zielona ramka. Bardzo proste narzędzie, właściwie, <laughs> właściwie nie ma co tutaj więcej mówić, dlatego po prostu cztery minuty wystarczy na to, aby omówić działanie tego narzędzia.